An elegant weapon for a more civilized age.
Witajcie, synki a dziołszki, jo się mianuję Zaliasz i teroski jo chciałbym wam powiedzieć, co te jerony zmajstrowały w Minecrafcie. A dziwujcie się, sam je rusztowanie, do wierchu, nazot, sam je e, szlajfmaszyna. I no nie wiem, co tutaj zmajstrować, to leżem dali. To je ten, jak to się zwoł, przecinaka, ka idzie zmajstrować ze kamienia kachla albo schodki. Ja. To są żeleźnioki. Ten je wyndzok. Ja. To je Martin. Jak może to oboczyć, wyndzok jest od tego. Martin od tego. Żeleźniok to wszystko zmajstruje. I je latarynka. Ja. Dobra. To by było tyle. Łostońcie się z Pan Bóżkiem. Chowcie się.